Dzisiaj opowiem Wam o największej premierze tej jesieni. Nowy thriller Harlana Cobena to z pewnością książka, na którą czekaliście. Przygotujcie się na kolejną dawkę Waszego ulubionego duetu, bo Myron i Win wkraczają na scenę. Nasza seria z Myronem doczekała się zupełnie nowej szaty graficznej. Jest spójna i unowocześniona i zawiera wiele smaczków dotyczących głównego bohatera. To 12 tomów, które możecie czytać osobno. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba. A ja przechodzę do sedna. Pomyśl dwa razy. Przybliżmy najpierw postać Myrona. Wschodząca gwiazda koszykówki, której karierę przerwała kontuzja. Właściciel agencji reprezentującej gwiazdy sportu i celebrytów. Przypadkowy detektyw. A czego możecie się spodziewać w najnowszej książce? 3 lata temu agent sportowy Myron Bolitar wygłosił mowę podczas ceremonii pogrzebowej swojego klienta, znanego trenera koszykówki Grega. Myron i Greg byli niegdyś zaciekłymi rywalami, a później nieoczekiwanie zostali partnerami biznesowymi. Dla Myrona ich relacja, jakakolwiek by była, należała już do przeszłości, aż do teraz, kiedy dwóch agentów federalnych przekracza próg jego biura, domagając się informacji o miejscu pobytu Grega. Według agentów Greg wciąż żyje. Ślady jego DNA znaleziono na miejscu podwójnego zabójstwa, co czyni go głównym podejrzanym. Myron i Win w niezawodnym duecie, wieloletni przyjaciele i współpracownicy, wyruszają na poszukiwanie prawdy. Serial z Myronem Bolitarem już wkrótce na platformie Netflix, a dla fanów audiobooków mamy świetną wiadomość. Książka ukaże się również w formie audio, a w rolę bohaterów wcielać się będą najsławniejsi polscy aktorzy: Antoni Pawlicki, Paweł Małaszyński i Mikołaj Krawczyk. Zespół Albatrosa miał okazję uczestniczyć w sesji okładkowej do audiobooka Pomyśl dwa razy. Kulisy z tego dnia znajdziecie na naszym kanale. Skomplikowane śledztwa, kulisy sportu i pełne namiętności relacje między barwnymi postaciami to znaki rozpoznawcze Harlana Cobena, amerykańskiego mistrza thrillera. Jeśli nie będziecie gorączkowo przewracać kartek książki Pomyśl dwa razy, radzę sprawdzić, czy jeszcze macie puls.